Sobota, godzina za pięć ósma, jakoś tak właśnie. Lecimy do wody, do jeziorka lecimy. Ja, duży Zbigniew, Waldi, no i jeszcze jedna osoba tam będzie. Nie jest za ciepło, ale będzie fajnie. Waldi ustawia sobie galeta na słodką wodę. Ja się skupię na brzegu na razie z nożą łopatką od podkarpackiej wykopki. Dzięki kolego. Zbigniew będzie szukał wody, sporo zeszło tego łańcuszka pani, co zgubiła, nie wiem, kilka tygodni temu. Na nogę, prezent od męża. Ja potuptam po brzegu, a wtedy wbijam się do wody. Ogólnie to prawie nie ma wody tutaj. I nie ma fal. Także dasz dół, panowie. No taki dziwny i głęboki. Ale co jak będzie tutaj złoto? Albo coś innego? Nie wiem co. Tu coś jest. Polmos zabytkowy. Myk go do kieszeni. Ale głośno. Tu sygnał to będzie milion pięćset, sto dziewięćset. Dawnych czasów i nowożytnych. To chyba będzie folia. Raczej chyba tak. Nie, polmos. No już mam dwa takie same. Polmosy od siwuchy. Taki płastszy. Dwa złote? Brawo ty, Waldi. Dwie minuty w wodzie, dwa złote. Jak Waldi? <clears throat> Jak z orzełkiem z tyłu, to moje. Tu jest paproszynka aluminiowa. Jest dziesięć stopni w ogóle dzisiaj. Ławkowe sitko do zbierania szumu z rosołu. Głęboko było. Taki malutki kolczyk, taki, taki. No, Zbigniew miał zawsze tak, że znalazł pierwszy sreberko, no to już pozamiatane, ale to nic. Szukaj tego łańcuszka. Mu- musi być gold teraz. Tutaj na brzegu.
dziesięć złotych. I dwadzieścia złotych. Pierwsza moneta. A polmosów nie wiem ile mam jeszcze. Sporo. Jestem na brzegu. Nie głębokiego dołka. Jest pierścionek. W tym śmietnisku. Ładnie wyje. Jak ładnie wyje, to go umyję. Maleńki. Ale poleżał troszkę tutaj. Jest git. Tu jest jakieś kółko. To co biło? <laughs> Jest obrączka chyba. Chociaż. Chociaż, chociaż, chociaż. Umyję, to nie będzie to. Już się podnieciłem. Gitara, jakieś kółko. Mosiądz. Mosiądz szlachetny. Motylek mosiężny. Z kruzerem.
Siemanko.
A ja mam pieniądz.
Buongiorno!
P R L-kę mam. Buongiorno. Bum bum.
Bum bum.
O, ale polszowka chyba, co?
No, osiemset jedenaście.
Złote. No i gitara.
Idziemy go umyć, zobaczymy.
Poka, poka. Włączył kruzera i znalazł bum buma, no.
Ale bez jednego kółka.
Bez kółka. No ale jest Porsche, panie. Porsche złote. Złote Porsche i srebro już jest. Zbigniew też ma srebro. Ty masz bum buma. Co tu się od Janie Pawła? U mnie moneta. Jeden grosz. pięćdziesiąt groszy, ale tak dziwnie biło. pięćdziesiąt groszy! Ha, ha, ha. pięćdziesiąt groszy. Dziewczyny, chyba pierścionek na wierzchu leży. Chyba. No jak nie, jak tak. <laughs> Nie wiem, chyba sreberko, chociaż raczej nie, ale na wierzchu, ty. Nie, amelinium. Ale na wierzchu. Drugi pierścionek na brzegu. Znaczy tu była kiedyś woda. Dziecięcy taki ameliniowy. No mówię, idźcie do wody, ja tu posprzątam. Ale muszę się przeładować, bo mam pełną taszę już. Wbijam się w wodery i idę do wody. Sygnały z wody. Tak wyglądają. Dwa grosze. Gites. Pięć groszy.
Moneta. Złotówka! Złotóweczka. Nie, dużo nie mam monet, bo byłem w wodzie, ale za dużo szkła i wylazłem na chwilę tutaj. Jest monetka. Dwa grosze. A obok następny pieniądz. dwadzieścia groszy. Tu jest grosik. Nie. Tak, jeden grosik i jeszcze jest sygnał. Płytka. Albo nie płytka. Zawleczka. Takie coś. Patrz. dwadzieścia groszy.
No proszę. Ja idę za- na chwilkę, na chwilkę tam pójdę.
Yo. I patrzcie tutaj. Jest mistrz.
Tyryryry.
Gratulation. Super, super. No takie coś znaleźć w tym śmietniku to jest cud. Ale co powiedziałem rano?
Mu musi być gold teraz.
To, to będzie na filmie. Jest super, gratulation. Po drodze na inne jezioro jeszcze skoczę, może Waldi pojedzie ze mną. Śmieci idą do śmietnika. A z tamtego jeziora może coś jeszcze wpadnie. Monety, a ja cały czas kapsle kopię. Woda Coca-Cola.
Co?
Woda Coca-Cola, nie?
No.
Ja nie podjąłem jeszcze.
Ty masz lepszą koparę, tu jest pełno tych sygnałów.
Te dwadzieścia groszy. Nie, dwa grosze. Jeszcze lepiej. Ale podjęta. Ale walczy, walczy sporo.
Nie zapeszać.
Nie zapeszamy, ale to by, by...
Nic nie ma.
Nic nie ma, tak? A ja wywalczyłem Polmosa. Tu jest ciężkie dno, ale jest fajnie.
Ja pierdolę, no daj spokój.
Jest ciekawie. Znowu. Ogólnie dno jest tragedia, dwa grosze. Jest dwa grosiki i dziesięć minut walki. Liczy się zabawa.
Kapsle tak, ale teraz mam mały pierścioneczek zgubiony przez dziecko. Taki zwykły, mały. Chyba nie, aluminium chyba. Ale na wierzchu. No ja już na podsumowaniu pogadaliśmy sobie z panem z białego Mitsubishi. Pozdrawiamy kolegę i dzieciaczków, i pana żonę. Waldi już się przebrał. Waldi znalazł dwa złote nowożytne, dwa złote z P R L, coś tam śmieci wiadomo. Ja mam kilka monet. Yy, takie rzeczy z wody. Sreberko na brzegu w piasku. Yy, to znalezione na oko też nad jeziorem. Blisko wody. No i przed chwileczką, jak rozmawiałem tutaj z panem kolegą z Gdyni, to leżał sobie pierścioneczek na wierzchu z serduszkiem. I tyle. My się zawijamy. Jutro będzie morze, jak nie będzie fal. Pozdrawiam i miłego weekendu.